Nie o to chodzi, że to będą najważniejsze wybory w całym waszym życiu. Chodzi o to, że nic w życiu nie będzie ważniejszego niż te wybory. Żeby to zrozumieć, trzeba się cofnąć do listopada 2023 roku, kiedy Komisja Europejska przegłosowała 267 poprawek traktatów unijnych. Te poprawki dotyczą polskiej armii, europejskiej armii, dotyczą bezpieczeństwa, dotyczą ochrony granic, dotyczą rolnictwa, dotyczą przemysłu, dotyczą edukacji, wszystkich kluczowych, newralgicznych elementów, na których oparte jest państwo. Nie mogli wtedy tego popchnąć szybko do przodu, dlatego, bo za chwilę były wybory do Europarlamentu, a po tych wyborach była prezydencja węgierska, która to wstrzymała, bo Węgrzy widzą to zagrożenie i tego nie chcieli. Ale po tak zwanej prezydencji węgierskiej przyszła tak zwana prezydencja polska, czyli tak naprawdę prezydencja niemiecka, bo Donald Tusk realizuje niemiecką politykę i niemieckie interesy. Jeżeli teraz obserwujecie domenę publiczną, to widzicie, jak Donald Tusk dramatycznie przyspiesza. W zasadzie codziennie on, Sikorski, Trzaskowski i inni opowiadają Państwu, że nie ma nic ważniejszego niż armia europejska. W cieniu wojny na wschodzie, w cieniu zapowiedzi Trumpa o tym, że być może Amerykanie rozważą pozostanie w Europie, a może nie zostanie w Europie. Wykorzystują to jako elementy do tego, by mydlić wam oczy. O co chodzi tak naprawdę? Chodzi o to, że jeżeli powstanie europejska armia, to tak naprawdę będzie to armia podlegająca rozkazom Berlina. Stracimy ostatnią linię obrony, zwierzchność nad polską armią. Przedostatnią będzie polska waluta. W międzyczasie padnie to, o czym tutaj mówiłem wcześniej. Zwierzchność nad rolnictwem, przemysłem, ochroną granic, nad polską edukacją, też bardzo ważne, bo to jest nasza przyszłość, pokolenie naszych dzieci. To będzie padać element po elemencie. Nie mogą tego zrobić bez wyboru Trzaskowskiego na prezydenta. Dlatego, że aby to przeszło, potrzebna zmiana konstytucji w Polsce. Aby do niej doprowadzić, potrzeba 2/3 polskiego parlamentu, które by było za. Nie będą tego mieli, mam nadzieję nigdy. Ale jest bypass, jest obejście. Tym bypassem jest decyzja prezydenta, który może zarządzić referendum. Nie zrobi tego ani prezydent Duda mimo wielu wad, ani prezydent Nawrocki, jeśli nim będzie, ani prezydent Mentzen, jeśli nim będzie. Prezydent Trzaskowski to zrobi. Będzie referendum pod hasłem, takie będzie przesłanie. Jesteś za Europą, czy jesteś za Rosją? Jeżeli będzie w międzyczasie mowa nienawiści, ustawa o mowie nienawiści, która już przeszła przez polski Sejm i ona też wisi tylko na decyzji prezydenta. Jeżeli w tej ustawie jest zawarte, że tak naprawdę urzędnik decyduje, co jest mową nienawiści i zduszą wszystkie media, takie jak telewizja Polonika TV i wszystkie inne większe po kolei. Będzie jednolity przekaz. To samo powie prezydent, to samo powie premier, to samo będą mówić media mainstreamowe, a hasło będzie: jesteś za Europą czy za Rosją. Kto wtedy zrozumie, że w tym referendum decyduje się nasz los? Takie referendum przejdzie niestety. I to będzie nasz koniec. W książce Niebezpieczne Związki Rafała Trzaskowskiego będziemy Państwu pokazywać tą rzeczywistość, element po elemencie. Rozbijemy ją na atomy. Oglądajcie Państwo, bo to są rzeczy, o których tak naprawdę niewiele osób dziś mówi. A jeszcze mniej mówi ze zrozumieniem. Chodzi o to, abyśmy zrozumieli, w czym uczestniczymy. Czy nie było wcześniej wyborów?
Czy to są pierwsze wybory, ktoś by zapytał? Otóż nie, ale nie było ważniejszych wyborów. I jak powiedziałem na wstępie, nic, co dotąd przeżyliśmy, nie będzie równie ważne jak te wybory. Jeżeli przegapimy ten kluczowy dziejowy moment, to system dostanie domknięty. Wiele osób używa tego sformułowania, niewiele osób to rozumie. Kluczowy, kulminacyjny moment. Będziemy Państwu to przybliżać element po elemencie. Niebezpieczne związki Rafała Trzaskowskiego. Do zobaczenia już niebawem.